Witam, zabieram Was dziś do miejscowości Mamerki. Będziemy zwiedzać bunkry. Są bardzo fajnie zakamuflowane w lesie. Także chodźcie z nami.
O kurde. Ja tam nie idę. Idź pierwszy. Dobrze, że w nocy tutaj nie przyszliśmy. Miałam pomysł, żeby w nocy przyjść.
Ty nakręcasz?
No. Ty, tam są jakieś pomieszczenia. Ja pierdziu. Ty, żebyśmy się nie zgubili, Łukasz. Ja, ja już się boję, wychodzę.
Ty się zgubił Ty, ale zobacz, to fajnie.
Ja wychodzę, już się boję.
Czego?
No i wyszłam. Podejście numer dwa. Z latarkami, z czołówkami. A to tu nie wchodzimy?
Tu jest też jakieś wejście.
Aha, to to jest te przejście pewnie tutaj. Latarkę miałem zostawić, żeby było wiadomo, gdzie wejście jest.
Tu byliśmy. Tu żeśmy się zatrzymali.
No, to to jest właśnie, mówiłam ci, że to jest to przejście. Ja pierdzielę. Okej, idziemy na lewo.
Cztery pokoiki.
Ja pierdzielę.
Czyli oni tam spali.
Tu jest wszystko zalane. To jest pomieszczenie numer pięć. Ty świeć tutaj mi z tyłu, żeby na mnie nie wyskoczyło nic. A nie, to sobie wziął, wziął sobie do przodu latarkę.
Tu jakiś większy pokój.
Dobra, wchodzimy. Którędy to było?
Na lewo.
Tędy?
Mhm.
Czy jakie tutaj okienka? To tędy wchodziliśmy, tędy wychodzimy. Dobra. Wam robi wrażenie. I z drugiej strony jest też przejście do góry.
Wlazł mi jak zwykle w kadr. Zobaczcie. To są algi morskie z trawą i zobaczcie, jak to mchem porasta. Żeby kamuflaż był.